Kochani, w dzisiejszym odcinku będzie odcinek z Movie Star Planet i pokażę Wam kilka sposobów na szybkie zarobienie Star Coinsów. I może nie będzie taka aż duża ilość ich, ale na serio, kiedy gdzieś 10 minut posiedzicie nad tymi sposobami, wykonując te sposoby, to można trochę dużo sobie zarobić, więc i sorry, tak jak będzie trochę głośno, bo jestem teraz na basenie jakby. Więc pierwszy sposób, wchodzimy, to można wykonać na telefonie, więc wchodzimy na MSP Buzy i wchodzimy na top 50 i można sobie wchodzić do różnych osóbek z właśnie topki i zazwyczaj i wchodzimy, właśnie jak wejdziemy już jakąkolwiek osobę z top 50 z buzów, wchodzimy jej do pokoju tej osóbki wchodzimy i zazwyczaj te osoby z topki mają mega dużo jakby tych zwierzaków i z dużymi levelami i przez to zobaczcie, ile mam już po 5 star coinsów i łącznie 400 nawet do tego wałam. I to jest pierwszy sposób i można tak sobie wchodzić właśnie do pokojów różnych takich osób. I drugi sposób to jest właśnie oglądaj i wygrywaj. Teraz akurat chyba i właśnie za tą reklamę. Zazwyczaj jest ona krótka, jakiegoś, nie wiem, zazwyczaj jest jakiegoś filmu z kina czy coś takiego jest reklama i no, 35 star coinsów oraz 50 fame. I oczywiście możemy to sobie oglądać, ale jednakże wolę robić właśnie ten drugi sposób z oglądaniem tych reklam na laptopie. Nie wiem, czemu mi jest lepiej na laptopie i właśnie ja w taki sposób zazwyczaj szybko sobie właśnie robię właśnie pieniądze, tak. Głaskam zwierzaki osobom z topki. Okej. Wiem, a że to jakoś dziwnie brzmi, ale na serio, zobaczcie. Właśnie wejdę do jakiejś osóbki. I zazwyczaj te osoby mają mega dużo tych bonis i innych zwierzaków. I jeśli właśnie na czatach też można wchodzić i głaskać, ale na czatach jak wejdzie się, to zazwyczaj te zwierzaki dają po jednego star coinsa, a te z topki mają wyższe levele. Wyższe levele, bo te osoby zazwyczaj dość długo grają, bo na przykład ta osoba ma 101 level, więc wow, na serio. Ale można też oczywiście głaskać innym osobom zwierzaczki, jak akurat te z topki, ponieważ one zazwyczaj mają, te osoby mają te zwierzaki takie z dużymi levelami. Tak.
To są moje tajne sposoby, dwa sposoby i możecie napisać sobie, czy chcielibyście więcej różnych takich sposobów na Movie Star Planet, jak zdobyć szybkie Star Coinsy, czy jakiś level wbić szybko, czy jakiekolwiek inne rzeczy. Więc to tyle z tego filmiku i zapraszam do oglądania moich innych filmów i na serio. Jak ja w 10 minut ostatnio nawet 1000 Star Coinsów miałam. Ale to byłam w dużych pokojach i to tyle z tego odcinka, więc bye!